Cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na filmik kolejny ciążowy, w którym podzielimy się informacją, czy spodziewamy się chłopczyka, czy dziewczynki. To jest chyba jeden z moich ulubionych typów filmików do oglądania zawsze na Instagramie, na YouTubie. <laughs> Czy jestem w ciąży, czy nie jestem. Generalnie w ostatnim filmiku o pierwszym trymestrze pytałam się Was na końcu, czy chcecie obstawiać, czy będzie to dziewczynka, czy chłopczyk. I w komentarzach widziałam, że zdecydowana większość, tak wydaje mi się, że około osiemdziesiąt procent mówi, że będzie dziewczynka. Ja osobiście zobaczycie zaraz, co sama obstawiałam. E, Bardzo <laughs> jestem zdziwiona, że tak dużo osób obstawia dziewczynkę. Zwykle to jest takie pół na pół z tego, co mi się wydaje, tak jak to w naturze jest. No ale zobaczycie, czy mieliście rację, także bez dłuższego owijania w bawełnę zapraszam. Dostaliśmy wyniki badań genetycznych. W czwartek czy w środę to było? W środę chyba. W środę wieczorem. Ja byłam w San Francisco cały tydzień, dzisiaj jest piątek, wróciłam i nie chciałam tego sama otwierać. Po pierwsze się bałam, no bo tam jest przede wszystkim, czy dziecko jest zdrowe, czy nie. A po drugie, nie wiem, czy tam jest płeć, czy tam będzie napisane, że odbierzcie kopertę ze szpitala, czy coś w tym stylu. Ale nie chciałam tego sama otwierać. Widziałam tylko początek wiadomości, gdzie było napisane congratulations, your cell, tam bla bla bla, results are negative, w nawiasie normal. Tyle widziałam na podglądzie wiadomości, więc to znaczy, że jest zdrowe. <laughs> Więc to najważniejsze, to już byłam szczęśliwa. A teraz, jako że nie wiem, czy tam jest płeć, czy nie, to otwieramy razem. E, oczywiście komputer mi się wyłączył, więc nie wiem, kiedy się włączy na nowo, ale y, ostatnie domysły. Ja myślę, że chłopczyk. Ja myślę, że będzie go chłopczyków robimy.
Albo dziewczynka.
No ale co obstawiasz?
No i mi się wydaje, że dziewczynka.
Ty myślisz, że dziewczynka?
Tym razem tak.
Nie, ja myślę, że będzie chłopczyk. Okej.
Musisz tu nacisnąć.
Okay. Okay. Aha.
Hmm.
Dobrze, mąż ma rację. Logujemy się. <laughs> Boże, ja się boję. Czemu to jest jakieś białe całe? No. <laughs> Ja jestem ogólnie prosto z lotniska, z taksówki. No. Czekaj, może jakoś da się tak przeczytać, że tam nie będziemy widzieli tej płci i sobie zrobimy congratulations, this is your negative, suggesting uh, it is very unlikely for your baby to have the chromosome condition screened. As we discussed in your presentation. Dobrze. No dobrze, to okej.
Also the predicted...
Nie, nie, no czytasz? Naprawdę?
Ale to nie było napisane jeszcze co, no zasłoniłaś mi.
Przeczytałeś?
A, dobra. The results also tell us the predicted sex of the baby. Check line ten of the report. Fetal sex for this information.
No mówiłem ci.
A, no to mo...
Mówiłem ci, że nie strzelam tego wprost, bo dużo ludzi chce to yy, widzieć.
<laughs> O matko. No wiem, no to czyli mogłam przeczytać wiadomość przynajmniej od położnej.
Predict.
O, ja się bałam, ja myślałam, że wiesz, że ona tam napisze od razu, bo nie powiedzieliśmy, że jasno, że nie chcemy. Wcześniej wiem, że każdy mnie pytał, czy chce, żeby tu był ten wynik, czy chce kopertę. Yy... No, więc okej, więc mogłam otworzyć wiadomość, okazuje się od dwóch dni przynajmniej to wszystko przeczytać. I linia dziesięć, czyli jak to tutaj... Aha, dobra, jest, dobra, to mam dwie pierwsze linie. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, to następna linia jest.
No to będzie napisane.
Przesuwamy to, czy nie?
No tak, jak chcesz zobaczyć to.
Ale ja bym chciała zrobić taki oficjalny gender reveal. <laughs>
No to może znajomym zrobić.
Dobra, dzieciom zrobimy, ja już nie mogę.
Mm.
Eee, dobra, przesuwam.
Mhm.
Trzy, cztery.
Dziewczynka, widzisz? <laughs> Będzie, <laughs> będą mieli siostrzyczkę.
Boże, ja mam przekonana, że chłopczyk. Nie wiem, pokaż mi to jeszcze raz.
No jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery procent, że to jest poprawnie na dziewczynkę, więc jeszcze zero przecinek sześć procent może być na chłopczyka, czyli sześć na tysiąc.
Aha. Nie, no niemożliwe.
<laughs> Chłop cię ucieszy.
Boże, jestem w jakimś szoku dziwnym, bo naprawdę nie myślałam, że to będzie dziewczynka.
No i dobrze. No i dobrze, będziesz miała koleżankę, i, i, ale liczba głosów w domu dalej tak będzie za niska, dla, żeby uzyskać większość.
No także wszystko już wiecie. Teraz na koniec jeszcze wrzucę mm, trochę dłuższy klip z tego, jak chłopaki tam strzelali tymi tubami, bo chciałam sobie zostawić na pamiątkę. My w ogóle robimy.
Mama opowiada.
Dobra, zobaczcie. Tutaj w środku każdy z Was będzie miał jedną taką tubę, ok? Będziemy to przekręcać i wyleci dużo takich fajnych konfetti i pyłu, wiecie?
Oh, that's what I did in daycare yesterday.
Tak, <laughs> takie coś na breaker robiliście.
Yeah.
I wiecie, co my robimy? Co my tutaj sprawdzamy? What are we checking?
The baby.
<laughs> No, and we're checking if baby is a boy or girl. Okay?
Yeah.
I wiecie, jaki kolor, jak tu wyleci, jaki kolor, to znaczy, że jest dziewczynka.
Pink.
Pink. A Eli, wiesz, jaki kolor jak tu wyleci będzie chłopczyk?
Blue.
Blue! Dobrze!
We say that all together.
To chodźcie chłopaki, wy będziecie trzymać, a my wam trochę pomożemy, dobra?
<laughs>
Bo to trzeba, to chodźcie, tylko trzeba uważać. Tutaj będziemy celować w tą stronę. Tu trzymasz rączką jedną, tu drugą.
Trzymasz?
I zrobimy trzy, cztery. O, o, <laughs> czekaj. Czek, czek. I co to za kolor?
Jaki to jest kolor?
I want to do it.
You wanna do it too? Co to był za kolor, co?
Uh, pink.
Jaki to jest kolor, Edziu?
I want to do it on my own.
Jaki to jest kolor?
No to, ale to jest trudno.
Przestraszyłeś się?
Pink.
<laughs> Julek, you okay? Ojej.
It went to my
Przestraszył się.
O nie.
eye. Help me open this.
Daj, musisz w tę stronę kręcić.
Kamerę? Da.
Trzymaj.
Czekaj, chodź. Z chłopciem jeszcze potrzymamy. Uwaga, uwaga, głośno, głośno.
Trzymasz? Uwaga, trzymasz?
Yeah.
Kręć, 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 kręć.
<laughs>
W drugą stronę chyba.
Uwaga. Nie, dobrze, kręć, kręć, Krubulku, kręć, kręć.
A!
Pink.
<laughs>
It's a boy. It's a boy. It's a.
It's a What is it?
No, dziewczynka miało być.
It's a girl.
To znaczy, że co, będziecie mieli siostrzyczkę czy braciszka?
<laughs>
A girl.
A girl, to będziecie mieli siostrzyczkę, tak?
It went to my eye again.
No, to chodź, idziemy do domku się schować. To chłopaki, co myślicie, co?
Sąsiedzi przez płot zobaczą.
<laughs>
To Lisa zaraz ci napisze.
Co myślicie? No, to prawda.
Kongratulacje.
Co myślicie, chłopaki?
Did I get it?
Yes. Co myślicie, chłopaki, co?
I don't know.
To dobrze czy źle, że będzie baby sister?
Ja myślę, że to mm, bardzo dobrze.
No, ja się bardzo cieszę. Cieszycie się?
Ty już, chłopciu, masz jednego brata, teraz dobrze mieć jedną siostrzyczkę.
<laughs> Eli, cieszysz się?
Yeah. But I'm hiding.
Mało, mniej entuzjazmu od dzieci niż od dziadków. <laughs> A coś jeszcze musimy kupić dla siostrzyczki?
To rubber with
Co jeszcze musimy kupić?
toys.
Toys? A nie podzielicie się swoimi zabawkami?
I will.
<laughs> O, kochany chłopciu. Edziu, a ty się podzielisz swoimi zabawkami?
Yeah.
Dobrze.
Maybe maybe put that piłka together.
O, w trójkę będziecie grać!
Yeah. Yeah, I go put that one and then I go pat it.
O! No, będziecie w takim trójkącie siedzieć.
Yeah, in a in a triangle.
<laughs> No, dokładnie. I cieszycie się, że was będzie więcej?
And and Sinka's gonna go to our house.
No, tak, Edziu, do domku naszego przyjdzie dziewczynka. Tu będzie z nami mieszkać. Bo to będzie też rodzina, tak jak mama, tata i my mamy was, dwóch synków, to będziemy mieli jeszcze córeczkę.
Yeah. And
No you are son, tak, ty jesteś sunek, synek, a dziewczynka będzie córka, córeczka.
Sue. He's gonna get a young bed. He's gonna get a young bed.
More strawberries. Mój, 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 mój.
He's gonna get two young beds, and it's gonna be a sleeping ass.
Oh no. I think it's more.
No, to jest she, wiesz, dziewczynka to jest she. She's gonna get a long bed.
See.
Ale najpierw będzie miała malutkie łóżeczko, wiesz, bo będzie malutka i nie potrzebuje takiego dużego łóżka, wiesz? Jak wy.
More strawberries.
Już. Co jeszcze myślicie, że dziewczynka będzie potrzebować, co? Wasza siostrzyczka.
I need to go. Bye.
Aha. <laughs> Bye. No także <laughs> mieliście rację. Większość osób w komentarzach miała rację. Nie wiem, jak to odgadliście, ale tak, no, no to wygląda, że spodziewamy się dziewczynki. Ja chyba do końca nie uwierzę, dopóki nie zobaczę już na żywo, na własne oczy. Jestem naprawdę w szoku. Ta ciąża jest inna od moich poprzednich dwóch ciąż, które zakończyły się moimi narodzinami moich kochanych synków. Mam dużo większe mdłości, przytyłam więcej, jestem taka większa i cięższa ogólnie. Jestem strasznie płaczliwa. Właśnie wróciłam ze sklepu i jakaś pani mnie zobaczyła w kolejce do kasy samoobsługowej. Nikogo nie było w normalnej kasie i powiedziała, że ktoś tam przyjdzie, zaraz mnie obsłuży w kasie normalnej. Nie wiem czemu, czy ona myślała, że ja jestem jakaś, zaraz będę rodzić albo nie wiem co. Yy, I po prostu się popłakałam prawie, bo <laughs> mnie ktoś chciał obsłużyć w kasie niesamoobsługowej. Ryczę po prostu non stop. Strasznie, strasznie jestem płaczliwa. Z chłopakami byłam trochę płaczliwa, ale nie aż tak. To jest jakieś w ogóle inne spektrum płakania z każdego powodu. Yy, więc jest ta ciąża trochę inna. Kawy, od kawy mnie strasznie odrzucało i też ktoś pisał, kilka osób pisało, że jak ym, miało taką awersję do kawy w ciąży na początku, to właśnie spodziewało się dziewczynek, ale potem ktoś widziałam, że skomentował, że nie, on też miał awersję do kawy i spodziewał się chłopca, także nie ma chyba reguły, każdy ma inne symptomy, także dzięki za oglądanie. <laughs> Yy, teraz już wszystko jest jasne, mogę robić haul zakupowy, bo mnie różowy kolor nie zdradzi, także, <laughs> także tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!